No, próbuj.
Mm.
Dobra, co?
Pyszne.
Zobaczcie, jak wyglądamy pięknie. Co prawda jest już siódma, ale mamy dzisiaj takiego lenia. Jesteśmy tak zmęczeni w dzień. W dzień, kiedy wyjeżdżamy stąd. Już powinniśmy być od godziny na nogach. Jedyne, co nas obudziło, to deszcz. Padał deszcz, musieliśmy wstać po ciuchy, bo mieliśmy na lince. Jeszcze nam dosychały wczorajsze pranie. No i wstajemy. O kurde. Sylwia, jeszcze chwilę. <laughs> Ojej. Więc idziemy na prom. Nie mamy biletów, mamy nadzieję, że kupimy je na miejscu. Pakujemy ten nasz bałagan, zobaczcie, co się dzieje tutaj. Wszystko nam musi wejść w jeden plecak. No wejdzie, ale... O. No i zobaczcie, jak tam się udało elegancko ogarnąć ten bungalow. Czyściutki. Wyjeżdżamy. Eee, słuchajcie, dzisiaj wyjeżdżamy do Krabi. Cały czas popaduje deszcz. Myślę, że to był dobry pomysł, żeby stąd wyjechać, bo już byśmy dzisiaj w ogóle nie skorzystali z wyspy. Eee, no tak jesteśmy nad, nadpakowani trochę, wam powiem. Jeszcze musimy namiot w Surat Thani dołożyć. A ja widzę, że tutaj za bardzo nie ma miejsca. Ten plecak tak pod nogi to też średnio, raczej powinien być cienki. No bo miejsca jest nie za wiele pod nogami. Chciałem jeszcze wam pokazać jakość tajskich spodni. Ogólnie nie no. Pociłem się, jak byłem chory i poprzyklejały mi się. I wyglądają tak. Mają dodatkowe wejście. Albo wyjście ogromne. Wyrzucam je, bo są mi niepotrzebne. O, hajs przyszedł.
Proszę bardzo.
Git majonez. Słuchajcie, jak się uda, to jeszcze zjedziemy, jedziemy zjeść burgery. A jak nie, to lecimy na prom, dlatego że nie chcemy się spóźnić. O dziesiątej to jest najpóźniejszy, jaki możemy popłynąć, żeby zdążyć do Krabi dzisiaj dojechać. A dystans jest konkretny, bo jedziemy jakieś trzysta kilometrów ponad dzisiaj na skuterze. To będzie, to będzie ciężka, długa trasa. Damy radę. Yo.
Przyjechaliśmy na śniadanie na te burgery, na których już byliśmy ostatnio. O, pani dopiero otwiera. O, tak się nazywa ta kawiarnia, gdzie jemy burgery. Polecajka. Szybkie śniadanie i uciekamy.
Pam, pam, pam. Kurde. Ja biorę świnię dzisiaj ee, do jedzenia. A ty?
Mm.
Mają eleganckie burgery. Ogólnie wziąłem sobie ostatnio ze świnią i wziąłem z serem i z jajkiem. I był ekstra burger, był naprawdę dobry. I tak czułem niedosyt i zamówiłem sobie z kurczakiem, tylko z jajkiem, bez sera. I średnio mi podszedł, albo się najadłem, zanim go dostałem, to już może mi po prostu flaki ruszyły i, i czułem e, nasycenie. Albo mi nie podszedł, bo był suchy moim zdaniem ten drugi burger.
Mhm.
Dlatego biorę ze świnią, bo świnia będzie soczysta, a kurczak jest suchy. Się z wołowiną ci nie dam, bo ty już jadłaś z wołowiną.
Tak się prezentują te burgery. Łukasz zamówił dwa. Wjeżdża? Lubimy takie dni, kiedy mamy promocję.
Śniadanie za darmo. Trzy burgery zjedliśmy, a Radża nam za to zapłaciła.
Mieli jakąś promocję, że pasażer jedzie za darmo, jeśli jedziesz po motocyklem.
Hmm? Ale tylko kupując bilety w porcie.
Bang, bang.
<laughs> Prawie, że na plaży. Siema, siema. Jesteśmy właśnie w Lipa Noi. Czekamy na prom, który już podpływa spóźniony i szybko opowiem wam o naszym pobycie na Koh Samui. Co, na wyspie byliśmy dziesięć dni dokładnie.
dziesięć dni byliśmy.
I co robiliśmy przez te dziesięć dni?
Zwiedziliśmy, zwiedziliśmy wszystkie plaże, byliśmy na jednym wodospadzie.
Leżeliśmy.
Wzięliśmy sobie jednego dnia wycieczkę na Wyspę Świń i na snurkowanie. I to była najlepsza atrakcja z całego pobytu.
Znaczy ogólnie wodospad był spoko, można się było wykąpać, ale dojazd był do niego dość skomplikowany. Można uszkodzić skuter, lepiej sobie wziąć quada, jeżeli macie hajs i pojeździć sobie. Jest bardzo dużo wycieczek, możecie spędzać na przykład dwa tygodnie robiąc co innego, ale trzeba mieć na to kupę forsy, bo wycieczki niestety są dość kosztowne. My na przykład zapłaciliśmy siedemset pięćdziesiąt za łódkę, za osobę na Wyspę Świń na snorkowanie. Ludzie płacili nawet po trzy koła w mieście, słyszeliśmy ceny i zgadzali się na to, więc wszystko zależy od pojemności waszego portfela. E, najlepszy market na, tutaj e, po zachodniej stronie wyspy, przy porcie, głównym porcie e, por, e, tym statkowym.
Ale jest tylko we wtorki.
Najlepszy jest we wtorki w nocy.
Znaczy on jest cały tydzień, ale we, w, w tygodniu jest taki malutki, a we wtorki jest taki duży, fajny.
Mhm. Co jeszcze możemy wam powiedzieć? Jeżeli chodzi o noclegi, to można sobie spokojnie znaleźć miejsca do spania już na miejscu. My zostaliśmy w bungalowie, który wynajęliśmy sobie przez Booking i był tańszy później przedłużając dobę, ale na przykład ee, Polo, którego poznaliśmy tutaj na Samui, miał niedużo droższy pokój z klimą i z basenem obok knajpy, która była, miała spoko jedzenie.
E, I płacił, my mieliśmy sześć tysięcy za miesiąc, on miał siedem tysięcy, czyli nieduża różnica, jakieś tam powiedzmy, nie wiem, trzydzieści pięćdziesiąt batów dziennie, a miał dużo lepszą miejscówkę moim zdaniem, bo był basen przede wszystkim i miał klimę, spoko.
Siedem. Spoko, ale ten nasz
My z racji naszej choroby nie chciało nam się jeździć i szukać. I co? No ogólnie Koh Samui spoko, jak dla nas cztery dni były wystarczające, tak mieliśmy zaplanowane, cztery noce. Zostaliśmy dłużej, wiadomo, wymęczyło nas.
przez choróbsko. No, musieliśmy wyleżeć. Ale spoko mieliśmy ten bungalow, naprawdę.
Żebyś... No, weekend, weekender bungalow.
Fajna okolica, fajna okolica, cisza, spokój, ptaszki śpiewały, bardzo ładny ogród. Fajnie, fajnie.
Ja myślę, że no, że ogólnie wyspa jest taka, że y, macie wszystkie atrakcje. Y, są masaże, są knajpy, są bilardy, są y, jakieś tam puby z muzyką, y, są y, miejsca, gdzie dzieci mogą się wybawić, są galerie. Y, Wyspa typowo wakacyjna. Koh Phangan był bardziej dziki i można byłoby ciężko tam spędzić dwa tygodnie z dziećmi na przykład, a tutaj spoko, wszystko jest przygotowane dla, dla wyjazdów rodzinnych.
Bardziej. Więc jakbyście się wybierali na Koh Samui, to napiszcie do nas. Powiemy wam, gdzie najlepiej zjeść, gdzie jest najlepszy masaż i która plaża jest najładniejsza.
Nasz sprzęcik zaparkowany. Kazali nam się przestawiać ogólnie, mega buja w ogóle, ja jestem taki na fasie.
Żegnaj, Koh Samui.
Płyniemy, słuchajcie, yy, mieliśmy płynąć półtorej godziny. Płyniemy już dwie i pół. I zobaczcie, jak nas buja. Ja teraz nie ruszam telefonem. O, no, <laughs> akurat tak nie za bardzo widać, ale z tamtej strony patrzcie. Patrzcie, jak to wygląda. Widać coś? Widać? I nie widać. I widać. <laughs> I nie widać. Mega nami buja. Jest już późno, ja się denerwuję. A jeszcze kawałek do portu, bo bardzo wolno płynie. Boi się chyba, że nas przewróci, nie mam pojęcia. Mega powolutku płyniemy, mega powoli. No, pozwiedzamy sobie troszeczkę statek. No już widać port.
Wydaje się, że jest niedaleko, ale tak wolno płyniemy. No rzuca nami strasznie. Myślałem, że jeszcze się przekimam, ale chyba nie ma sensu. Kurde. Lipa straszna. No nic, damy radę. Do Krabi mamy trzy godziny, trzy i pół godziny skuterem. Obyśmy to wytrzymali dzisiaj jeszcze, żeby nie padało tylko, bo deszcz nas zniszczy totalnie. O, o śpioszek.
Po czterech godzinach w końcu dopłynęliśmy. Masakra. Tak długo to się nie spodziewaliśmy, że tak będzie. O, wieje przeokropnie i buja. Dobrze, że mamy całą paczkę mentosów w plecaku, to nas poratowały. W trasie mamy sto sześćdziesiąt kilometrów do Krabi, czyli zapowiada się niezła przejażdżka. cztery godziny na skuterze.
A jest już piętnasta, więc będziemy prawdopodobnie dojeżdżać do Krabi po ciemku. Eee, I nie jedziemy przez Surat Thani, nie bierzemy namiotu, ponieważ pani z wypożyczalni nam nie odpowiada, prawdopodobnie mają zamknięte dzisiaj i jedziemy bez namiotu, będziemy spać po bogatych hotelach z basenami.
<laughs>
Jedziemy, bo nas przejadą.
Hello. Kolejny przystanek na trasie. Do Krabi zostało nam pięćdziesiąt sześć kilometrów, czyli jakąś godzinkę. Może mniej. A spoko się jedzie. Jest półpasmowa droga, jest skit.
Mamy autostradę cały czas. Ogólnie, no tak, no. Droga jest brzydka, yy, powiem szczerze, no bo jedziemy autostradą, ale jakbyście mieli jechać popidówami, to byśmy jechali cały dzień, więc nie ma wyjścia.
<laughs>
Może zdążymy przed zachodem słońca. Ja to jestem głodny, zjedlibyśmy coś jeszcze, nie?
No. Też jestem głodna.
Ale nic nie ma przy tej autostradzie, żadnych knajp ani czegoś takiego, żeby coś wszamać normalnego, jakąś zupę chociaż z pierogami. No nie ma nic. Co, wsiadamy, jedziemy. Tłumik się stopił.
No. Zmęczenie już daje się we znaki, ale jeszcze trochę.
Yo.
No, jeszcze trzydzieści sześć kilometrów.
A już się zaczęły widoki charakterystyczne dla prowincji Krabi, czyli palmy olejowe i wystające góry wapienne. Już jest ładnie, już jest fajnie. To jest to, co zapamiętaliśmy w sumie z ostatniej naszej wycieczki z Krabi, te właśnie te góry, nie? Nam się tak mega podobało to.
Mhm. Bardzo. Fajnie.
Bardzo fajne.
Cieszymy się.
Ogień. Jesteśmy mega głodni, mamy dwadzieścia kilometrów do Krabi. No i nie ma żadnej knajpki jakiejś takiej, wiecie, żebyśmy sobie coś wybrali, chociaż pad kapao, nie?
Cokolwiek.
No, jedliśmy śniadanie, te burgery, które widzieliście i...
I długo, długo nic.
A mogliśmy zjeść, tylko że baliśmy się, że zejdzie nam dłużej na trasie, a trasa była elegancka, więc co? Jedziemy. Szybko.
Godzina osiemnasta trzydzieści. Meldujemy się z naszego pokoju, który wygląda tak,
Ahoj!
ale jest lodówka. Prywatna łazienka.
Można mniej, można mniej schodzić trupa.
Albo to whisky, co mamy w plecaku. Uhu, impreza.
Na moją...
Tłusty czwartek u nas wjeżdża.
Mhm.
Tajskie pączki.
Mamy akurat pączki naprzeciwko naszego hotelu, a Sylwia się martwiła, że nie zjemy pączka dzisiaj. Nie są tak dobre jak polskie pączki, ale są smaczne.
Co to za zupa u ciebie?
Ja sobie wziąłem tom yama i chciałem lekko pikantnego. Podejrzewam, że... No tutaj spróbuję najpierw i, i szybko powiem, czekajcie. Twoja jest lepsza. Bo moja jest zrobiona z pół paczki zupki chińskiej, nie z całej. Żeby nie była pikantna.
O, a ja zupę z czerwoną wieprzowiną i pierogami.
No, próbuj.
Mmm.
Dobra, co?
Pyszne.
Trafiliśmy właśnie na Black Crab Night Market. Zobaczymy, ale jest ogólnie bardzo duży spokój. Podjedliśmy już, więc nie musimy szukać na już jedzenia, tylko znajdziemy coś, co nas będzie interesować, ale z chęcią sobie to miejsce zwiedzimy, bo będąc ostatnio w Krabi nie, nie byliśmy tutaj w ogóle. Co przeimy?
No jeszcze wzięliśmy te pączki takie, wiecie, pozawijane były, takie chrupiące.
No, fawory ala faworki. Mówiłem do pani, że chciałbym cukier, to mi posypała takim granulowanym i on się w ogóle nie przykleił do tego. Wpadło mi coś pikantnego do oka, jakiś opar. Chyba tu od pani.
O, zobaczcie, jak sobie chciał na przykład cygaro zapalić tajskie, <laughs> to... O Jezu.
Są wodorosty suszone.
To są wodorosty, no. Wyglądają jak cygara. <clears throat> No jedzenia jest dużo. Ceny są trochę wyższe, powiem wam, jak na Koh Samui nawet. Jakie e, duże sushi pani robi. Albo pan. Hashimakaki. No, ciekawe. Pan robi takie. Ponczusie z okazji tłustego czwartku. Owoce morza. Jak to na tych wszystkich targach. O, pan ma takie fajne roti samosy tutaj jeszcze. Robi z, z curry, z matabą, z samosem, ze wszystkim robi, no.
Tuna. Dawaj dychę.
Dychę? Dobra, to weźmy. To dla mnie jest robiony szejkuś z mango. Sylwia sobie wzięła z kokosa. Yy, ale możecie sobie zamówić też takie fajne kubki. Nigdy tego nie próbowaliśmy, ale tak z Oreo w sumie mleczko by wjechało, nie? Kokosowe, czekoladowe.
No.
No może. Jak twój szejkuś? Dla mnie to jest pyszny, najlepszy szejk kokosowy, jaki piłem w ogóle.
Mm. Super.
Mój jest mało intensywny, ale jest dobry. Wjechaliśmy jeszcze sobie na Rotiego. Już nawet ja sam słyszę po sobie, że już mi się język plącze, więc chyba nie będziemy nic więcej nagrywać, bo szkoda jest waszego słuchu. Eee, no, więc pani robi. Mam nadzieję, że będzie duży. No, banan był taki nie za wielki, ale myślę, że ogarniemy to. Co ci się dzieje?
Za zimne.
No ale pytałem. Pytałem się, czy będzie chciała jeść.
<laughs> Wszystko na pół.
Nie na pół, masz jeden kawałek. To jest twój jedyny. Nagrywam to.
A, a.
Widzowie ocenią.
Mm. A, dobra.
Mamy jeszcze tego naleśnika z nutellą. Kończymy go i idziemy już spać. A więc do zobaczenia jutrzejszego dnia. Dnia.
Co?
Planów jeszcze zbytnio wielkich na Krabi nie mamy, ale coś ciekawego na pewno wam pokażemy, więc oglądajcie. Już nie jest koniec.